Dobra, jest Kamil.
Siema, mam pompę.
Ja pierdzielę, chłopie, cały budynek się zniszczył.
Kurwa, no zajebiście, że to zrobiłeś, kurwa.
Ja? To nie ja.
Dobra, walę go, kurwa, z tego.
Zero ma, zero ma.
No ja też mam zero przez, kurwa, to, że ktoś rozpierdolił budynek, nie?
Powalony.
No i dojazd jest.
Pomocy, pomocy!
Ja też pomocy. Pomocy, kurwa, wołam.
Kurwa, czekaj, bo tu 8 osób jest.
Fabian, przynieś.
No.
Nie, podnieś mnie. Co gdzie ty biegniesz?
Nie wiem, kurwa. Czekaj.
Co za debil?
No zero ma, zero. Dawaj go skilla.
Dobra, rozjebany. Jeszcze jeden. Za tobą, kurwa, orzu!
Nie mam ammo, nie mam ammo! Daj mi!
Ja pierdolę.
Ale wylew. No o kurde, rakietnica.
Co to kurwa jest?
Ej, a tu kurwy latają.
Łe, co ty rzuciłeś, chłopie, tu się nie da żyć.
Tu się nie da żyć.
Typ, typ, typ.
Gdzie kurwa?
Dobra, leży.
No to ja wezmę lód.
<laughs> Dobry timing.
Mam szarą pompę dla ciebie, Rosiu, jak chcesz.
Tak. Nie, ta pompa jest lepsza cena.
Orzu się napierdol.
W sensie ona jest strasznie chujowa, ale ma taki rozrzut, że jestem w stanie nią trafić, nie?
To ja zbieram te luty.
No, nawet jak nie wycelujesz.
Także ją zostawiam. No. <laughs> Nie wiem, ona nawet do tyłu strzela. Każdy, kto jest w pobliżu, umiera.
Co to za złomoszczelina jest, kurwa? Co to robi?
Sprawdź, to jest świetne.
Najlepszy item gry.
Ja się chyba trochę boję.
No dawaj, tyle granat.
Dawaj, pierdol.
<laughs> O kurwa!
O kurczę.
Ja jestem w ogóle w szoku, że my przetrwaliśmy tą pierwszą akcję. Ale tego, <laughs> powiem wam, że dużego budynku na oazie w takim stanie jeszcze nie widziałem.
No,
Ja bym też przetrwał, gdyby kurwa Friendly Fire nie było, nie?
Ja pierdolę!
no nie ma.
No to jest ten złom taki.
No.
No wiem, Fabian robił wcześniej.
A czekaj, kurwa. Jeszcze trzy ściany rozwalimy i...
No, ekipa rozbiórkowa.
<laughs> Wracamy, kurwa, do korzeni.
A tam, bo tam...
Jest, poszedł.
A różnie.
Ło! Kurwa, lucik, siema.
Jakie animacje są rozwalania.
Ej, ale jest jeszcze jakaś butelka do wzięcia.
Siadaj na nie. Gdzieś się tu strzelają z lewej, widzę. Idziemy po nich, czy nie?
Chodźcie po nich. Nie, dobra, oni są lepsi, oni są już lepsi. O kurde, dwie ekipy.
Przestań, kurwa.
O, powalony jeden.
O, no i dobrze.
Gdzie oni są? No nie wiem, nie widzę ich, kurwa.
Na miejscówce.
To fajnie, kurwa, na miejscówce.
Co to jest miejsce, kurwa?
Słone trzech, no przecież...
Jesteś jakiś...
Patrzysz, ty jesteś... Nie, dobra.
Jesteś kurwa upośledzony, czy co?
Ty okulary musisz nosić chyba, bo to nie ma przyszłości. Dla ciebie.
Ty, kurwa, plecy!
Dobra, pierdol go, orzu, idziemy sami.
Ty cwelu, chodź tu, kurwa, orzu, weź mnie na plecy chociaż.
Poczekaj, no jak mówisz, że z pleców to przecież... Au, au! No nie, no przecież... Dojazd mam, dojazd mam. A, ładują... No co za śmieć! Nie, dobra, to już nie do rzeczy.
Kurwa.
Jeszcze na plecach masz 8.
Rosiu, kurwa, pojedynek.
Ale zajechałem go, kurwa.
Dobra, gdzie lecimy? Dawać gdzieś tak kurwa na koniec świata. Wykrzywione wiedzę.
O, to jest dobry koniec świata. Lecimy na Tilted.
Dobra. Dawać. Orzeł, weź zaznacz jakiś dobry budynek. Nie, jeden.
Ten dawajcie.
Musimy wszyscy wylądować na jednym budynku.
Ten fioletowy.
To jest najważniejsze.
Fioletowy. To jest ten najwyższy chyba.
Rura. Rura.
Rura.
Rura musi jebać.
Rura musi jebać.
105.
Co 105? Ty już się z kimś napierdalasz?
Tak.
Gdzie?
Mieliśmy być na budynku, kurwa.
Już go zabiłem.
Prawie.
Jest kolejny.
Ktoś tu biega, no?
A, fajnie, tak zabierać. Dawaj go, o, dawaj.
Taka.
No, gin! Jest.
Co zabierać? Dupę ci uratowałem.
O, złomo szczelina.
O, nalot. Dobra, rzucam na nasz budynek. No. Jest. To jest to właśnie.
Ej, jak to kurwa jest, że my lecimy na Tilted i nikogo tu nie ma? <laughs> Jo pierdolę.
<laughs> Jak na
Czyli jak najwięcej tego jest.
Jakie dźwięki w ogóle, kurwa.
wojnie jakiejś. Typ, typ.
Gdzie? A, dobra, idziemy. Już mi się nudzi, trzeba się napierdalać.
Ej, no dawać, rozpierdalamy to Tilted.
Jeśli tu przyjdzie na Tilted, a Tilted już nie będzie, no.
<laughs> Nie ma Tilted.
Oj, dostałem skądś.
Dobra, nie przejmuj się, jakby mamy ważniejsze cele niż przeżycie.
Może spadnie jakiś nalot i będziemy mieli...
Będziemy mieli te inwestycje na kolejne budynki.
No właśnie.
Fuck,
Pięknie.
Uwaga, leci.
kurwa. Najlepszy sposób na zbieranie lutu.
<laughs> Kurwa, się wszyscy zlecieli.
To też liczymy.
<laughs> Czajcie, ktoś przyjdzie na Tilted, to taka kurwa dziura.
Nie ma Tilted, kurwa. Tilted zostało usunięte.
Ten finał powinien być. Ten finał powinien być teraz na Tilted.
Finał to powinien być na twoim pysku, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, biją mnie! Co jest?
Kto ci bije?
Jakieś psy jebane.
Nieważne, dawaj, burzymy.
Dobra.
Kolejny budynek wyzerowany.
Ja ich tu mam, ja ich tu mam.
Orzut się nie wypierdol tam.
O, wyśmieć.
I się wypierdolił. Kurwa, na dachu. Co jest? Z czego on kurwa strzela?
Idzie, idzie przy ścianie.
Ulecz kogoś, ulecz kogoś.
Dawaj jednego.
Aha, bo jestem sam.
Może nie mnie.
Ja sam jestem.
Jest na dachu, uważaj, schodzi, schodzi, dawaj go. Patrz go. Tak, pięknie.
Jo!
Kurwa, elegancko, dobra.
<laughs>
Dobra, tu jesteśmy w strefie w sumie. Zajebiście, jesteśmy dobrze schowani na Tilted. Ten co kurwa?
No ten zapierdoli strefę. Największym zagrożeniem w tej...
Strefa nas dojeżdża, strefa nas dojeżdża. Uwaga.
Chyba ciebie, kurwa.
Największym zagrożeniem jesteśmy my sami, kurwa.
Tak. Ej, no gdzie idziemy? <laughs>
Musimy do strefy iść, musimy iść do strefy.
<laughs> Co tu się kurwa stało?
O ty chuju. <laughs>
Ale z nas są kurwa debile.
Oj, ktoś tu wchodzi na górkę właśnie do mnie. Owcy, jedziecie?
Wierzę.
Dobra, jedziemy tam, jedziemy, jedziemy.
No tak jakby.
Dobra, jedziemy, to jedziemy.
Nie w tą stronę, kurwa. Dobra, jadę.
Ej, krzak, krzak!
Krzak, kurwa!
Ja pierdzielę. Nie, pomocy.
Rozjebany. Z dołu.
Tu jest typ, tu jest typ, no.
Czekajcie, ja będę ten, niech do mnie strzelają, a wy ich nabijajcie. <laughs> Dawać, wracamy tą wyrwą? To wyrwa czy tyrola?
Tyrola, kurwa, lecimy. Mamy na wprost do strefy.
<laughs> Ja straciłem HP całe, nie?
Gdzie są ludzie w ogóle?
Oni są tu, na tym.
No, tu są, na tym hangarach.
O, strzela do mnie, widzisz?
Dobra, idziemy tam.
Normalnie.
Dostał 105.
Dojazd. Ktoś to widział?
A u góry są.
Piździe są, a nie u góry, kurwa.
Na dachu, na dole już są. No jak to? Ciągle są, widzę.
Kurwa.
Kurwa, lagi. Zajeb mi z minigana.
Lagi.
Dobrze, Orzu.
<laughs>
Dopierdol mu. Typ na schodach, typ na schodach. Dobrze.
Leży.
Strefa, szybko, dawaj, szybko, szybko, szybko. Jestem jedyną osobą bez killa w teamie.
Tak.
Plecy, plecy chyba, czy co? Na blisko.
O, przy tym.
Tak, kurwa, przy tym.
105, 105.
Idę po niego.
On podnosi tam kogoś.
Leży.
Dobrze, nice.
Aj.
Nie umiem go bić.
Kurwa!
Dostał, ale dostał, o, ładnie. Clip that.
Clip that bitch.
Chodźcie po zrzut.
Ty, oni się gdzieś kitrają solidnie, nie? A jest tu w tej górce przy nas.
Obok nas są, obok nas są.
Leży jeden.
Na dole?
Pod nami. Kolejny.
Leży.
Kurwa, dobra. Jedna osoba, stary. Dobra, co z nim robimy?
Ale jazda.
Co z nim robimy, kurwa?
Dawaj zrobimy coś śmiesznego.
Ty zróbmy coś, kurwa, śmiesznego.
Dawać wyrwę i go kurwa złopatujemy wszyscy.
O, dobra, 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 dobra.
Dawać tu, dawać tu, dawać tu.
Czekajcie, chodźcie, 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 chodźcie.
Czekaj, czekaj, to jestem obok niego, to ja po prostu czekam. Ale jest tu.
No dobra, odciągaj uwagę, chodźcie tu.
To ja nie dojdę.
Nie strzelaj do niego.
On ucieka tym.
O, nie do niego, obok.
O, <laughs> jebany.
<laughs>
Będzie ciężko.
Ja, złapiemy go.
Ej, on mnie ładuje.
Mamy go, kurwa.
Dobra, niech ci ładuje, we trzy.
Mam Igona!
Oj, oj.
O fuck.
Ej, na wślizgu się go da odrzucić.
Kurwa! <laughs>
Ja nie umiem wejść teraz już. Przez te...
Zajebcie go, please! Jest, kurwa! <laughs>
Jest!